Dobra. Dobra, dobra. Wchodzę. Wchodzę na stanowisko. Kurwa, kto tyle tych róż tutaj kupił?
Szanowni panowie wicepremierzy, szanowne panie i panowie ministrowie,
Tak, kazałem kupić kwiaty na radę gabinetową, a nie, kurwa, wieniec na pogrzeb.
jest głównym przesłaniem naszej służby.
A co to jest za jeden, ten co w dresie tu siedzi?
Wielce szanowny panie premierze, szanowni panowie wicepremierzy, szanowni
Aha, od razu po radzie jedzie na narty. Dobra.
posiedzeniu rządu pod przewodnictwem prezydenta zwołanego w trybie artykułu 141 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Dobra, zaczynamy. Próba mikrofonu. Raz, raz, raz. Andrzej, słyszysz? Andrzej, Andrzej?
Chciałem rozmawiać o wielkich inwestycjach
Andrzej, Andrzej, jak mnie słyszysz dobrze, to przesuń filiżankę ze szklanką. A jak mnie słyszysz słabo, to samą szklankę przesuń.
w sposób fundamentalny z przyszłością Rzeczypospolitej, z jej przyszłą sytuacją gospodarczą, z jej przyszłą sytuacją
Dobra, jak ktoś mnie słyszy, jeszcze to robi grzywkę.
w sposób fundamentalny z przyszłością, nie tylko z tym, co tu i teraz, ale są związane także i w sposób fundamentalny z przyszłością Rzeczypospolitej, z jej
Grzywkę, no! Słuchaj, jak stracisz łączność, to przesuń filiżankę sobie. Słyszysz? Filiżankę.
Rozwój
Tusk też ma swojego człowieka, przecież, no gdzie ma? Za kamerą ma. Nie słyszałaś, że telewizję przejął? Operator to jest od niego. O, widzisz?
w Europie i na świecie, ale także oczywiście z tym, co dla nas wszystkich najważniejsze i co jest głównym przesłaniem naszej
Tusk teraz palcem na oko pokazał. Widzisz? I kazał operatorowi, żeby szerzej pokazał, żeby Kamysza było widać, żeby się nie obraził. Nie wiem, komu tak nogi śmierdzą, ale ja będę brał dodatek za pracę w ciężkich warunkach. Grzywka, grzywka, jakby co, to masz zapasowy mikrofon w pierścionku. W pierścionku masz głośnik też. Tak. Sprawdź, czy słyszysz. Dobrze słyszysz? No. Beata miała w broszce, tylko se broszkę przypinała za daleko i nigdy nie słyszała, co się do niej mówi. Dobra, jedziemy. Zaraz sprawdzę, co Tusk ma napisane. Specjalnie prezydent kazał go tutaj posadzić na łączeniu tych stołów, żeby można było zobaczyć, co on tam ma napisane. I coś napisane, że panie będą do dyspozycji, tylko nie wiem, bo szpara za wąska. Szpara tu w stołach za wąska i nie widzę.
Bo jak mówił, nie widzi powodu, dla którego amerykański podatnik ma płacić na bezpieczeństwo,
Teraz dobra, mamy problem. Houston, mamy problem.
nie realizują swoich zobowiązań. No jest w tym, proszę Państwa, pewna logika i trudno tego odmówić.
Grzywka, napisz mu, żeby powiedział, że myśmy 4% zapłacili i nas Ruscy nie zaatakują. Niech powie, że zaatakują tylko tych, co płacą poniżej 2%. A ja wam to zaraz narysuję. Jak rakiety będą leciały nad Krakowem, to znaczy, że Ruscy atakują Hiszpanię. Jak rakiety będą leciały nad Wrocławiem, to znaczy,
Że atakują Francję. A jak będą leciały nad Poznaniem, to niech powie, że do Niemców lecą. To się im należało. I niech powie, że jeszcze
paliwa będą miały więcej zapasu, żeby im nad Polską nie zabrakło. A w ogóle to niech powie, że konfetti będą zrzucać. Jak będą przelatywać nad Polską. Tak. Czarną teczkę se otwórz.
prezydenta, ale także polską opinię publiczną poinformować o
No, bierzesz?
Na rozwój naszego państwa, w tym
No, dobra. I teraz słuchaj, teraz przerwę ogłoś i mu to wytłumacz.
Nastąpi teraz krótka przerwa.
Dobra. 5 minut przerwy. I mam prośbę. Kto nie zmienił skarpetek, krzyżuje nogi. Proszę. Kurde, wiedziałem, że nie tylko ty. Także widzicie, praca w ciężkich warunkach. Jak ktoś chce mi postawić kawę, w związku z tym zapraszam serdecznie. Tu można kliknąć kawa z rana jak śmietana. Zresztą wieczorem też.